Ohayo, siema, guten tag, z tej strony StajniaMeksyk, a dziś zajmiemy się jakże ważnym tematem pakowania modeli, który naprawdę przydałby się niektórym sprzedawcom z Vinted. Pokażę Wam, jak pakować model zarówno do wysyłki, jak i na jakąś dalszą sesję czy nagrywki. Przygotowałam sobie kilka rodzajów modeli, ponieważ każdy rządzi się swoimi prawami i będzie pakowany trochę inaczej. Na pierwszy ogień idzie pospolity model Schleich, bez dużej ilości wystających elementów lub kruchego materiału. To, co będzie nam potrzebne do jego zapakowania, to przezroczysta taśma klejąca, folia bąbelkowa, a opcjonalnie jakiś grubszy, miękki materiał oraz kawałek grubego kartonu. Najpierw wkładamy karton między nogi. Jest to bardzo ważne, żeby pod wpływem nacisku bądź wysokiej temperatury nogi konika się nie wygięły. Następnie skupiamy się na zabezpieczeniu elementów, które są szczególnie narażone na większe uszkodzenia. Przede wszystkim są to uszy, które nie tylko mogą się ułamać, ale także przebić przez karton i bardzo się pozdzierać. Wystarczy założyć na głowę dodatkową warstwę folii i taśmy, żeby lepiej je zabezpieczyć. To samo robimy z innymi ryzykownymi częściami, jak na przykład odstający ogon. Końcowo owijamy model folią parę razy i takie zawiniątko jest gotowe do podróży. Tak jak wspominałam wcześniej, jeśli nie mamy folii, możemy się posilić jakimś miękkim materiałem, ale jest to mniej efektywne i należy dobrać taki kolor tkaniny, który nie odbarwi modelu. Teraz przechodzimy do modeli bardziej dynamicznych lub kruchych. Jeśli chodzi o dynamikę, to te z bardziej niespotykanymi pozami często mają więcej odstających detali. Trzeba się na nich szczególnie skupić, tak jak przy uszach u poprzednika. Reszta natomiast wygląda zupełnie tak samo. Gorzej jest jednak z bardziej wrażliwym materiałem, jak na przykład u breyerów. Są one twardsze, bardziej łamliwe, a co za tym idzie, oprócz dokładnego zabezpieczenia wszystkich ryzykownych elementów, należy także nałożyć o te dwie czy trzy warstwy folii więcej.
Poruszę tu też kwestię modeli, głównie kolekty, które są pomalowane gumą, a ta łatwo się zdziera. Tutaj najlepiej owinąć model miękką tkaniną, zanim przystąpicie do ostatecznego zawijania folią, ponieważ przez tarcie zachodzące między bąbelkową folią a figurką można łatwo uszkodzić farbę. No dobrze, mamy już zabezpieczone modele, ale co dalej? Jeśli chodzi o samo zabieranie modeli na spacer, na sesję, to sprawa jest wybitnie prosta. Wystarczy włożyć do torby i powinno być w porządku. Postarajcie się jedynie, żeby konie za bardzo na siebie nie naciskały. Z pakowaniem do paczki jest już cięższa sprawa. Przede wszystkim dobierzcie jakiś mocny karton. Nie polecam wysyłania w bąbelkowych kopertach ani w rozwalających się pudełkach.
Po lekach.
Tak miałam sytuację, że dostałam model zapakowany jak z apteki. Poza kartonem zadbajcie też o wypełnienie, żeby figurka nie latała sobie swobodnie po paczce. Można tutaj skorzystać z profesjonalnych wypełnień, ale stara dobra gazeta też się sprawdzi, tylko musi być w odpowiedniej ilości. I z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że teraz więcej koników będzie zapakowanych w bezpieczny sposób. Może ktoś powie, że troszkę przesadzam i tej folii nawalam za dużo, ale słuchajcie, lepiej czasem przesadzić z zabezpieczeniem, niż dać tego za mało i potem konik na tym ucierpi. Mam nadzieję, że filmik się spodobał, także widzimy się już w kolejnych i pa!